Dzień dobry. 21 maja 2021 roku. Piękna data, piękne okoliczności, piękna pogoda. Witam wszystkich dziennikarzy, którzy zechcieli podzielić się ze światem wieścią, że to właśnie dziś Park Rozrywki Energylandia otwiera się na kolejny sezon 2021. Dziękuję wszystkim dziennikarzom za przybycie. Dziękuję także za przybycie przedstawicielom rządu, przedstawicielom władz rządowej, samorządowej. Witam serdecznie właścicieli Parku Rozrywki Energylandia. Chciałbym z tego miejsca serdecznie powitać Państwa, których za chwilkę zaproszę na scenę, ale chciałbym podziękować Ministerstwu Pracy, Rozwoju i Technologii za współpracę, za to, że udało się uruchomić nasz obiekt oraz całą branżę parków rozrywki właśnie dzisiaj, 21 maja. Proszę Państwa, Energylandia jest gotowa do tego, by zapewnić bezpieczną rozrywkę na światowym poziomie dzięki wprowadzonym zabezpieczeniom. Mam tutaj na myśli system kamer termowizyjnych dla pracowników oraz dla gości, kilkaset stacji do dezynfekcji dłoni. Mamy także powołaną grupę do dezynfekcji najczęściej użytkowanych powierzchni. Mamy także oznaczone odstępy oraz zasadę obsługi gości i to nasza odpowiedź na dzisiejsze potrzeby zapewnienia bezpieczeństwa oraz komfortu na światowym. Z nich to otwarcie nowej, szóstej już strefy Aqualandii z nowym, innowacyjnym rollercoasterem Abyssus, to double launch coaster z podwójnym wyrzutem magnetycznym. Druga premiera to nowa wodna część w naszym parku Exotic Island, w której będziemy mogli pobawić się, popluskać w basenach. Znajdzie się tam też tropikalny plac zabaw dla dzieci. To tyle tytułem wstępu, a już teraz oficjalnie witam i zapraszam na scenę właścicieli Energylandii, państwa Agatę i Marka Goczał wraz z dziećmi, Klaudią oraz Erykiem. Zapraszam na scenę. Zapraszam i witam panią minister Olgę Semeniuk, która reprezentuje Ministerstwo Rozwoju, Pracy i Technologii.
Halo? Tak, to jest Energylandia, tak. Jeszcze słuchaj, tam pełno właścicieli całej
Zapraszam na scenę. Zapraszam na scenę pana Rafała Szlachtę, prezesa Polskiej Organizacji Turystycznej.
Energylandii.
Zapraszam także pana wojewodę małopolskiego, pana Łukasza Kmita.
To są slajdów jeszcze nagrywają.
Zapraszam serdecznie. Jest z nami także marszałek województwa małopolskiego, pani Iwona Gibas.
To jest para z dziećmi.
Zapraszam serdecznie na scenę i tym samym oddaję głos właścicielowi Energylandii.
Zaraz będą, tak. Będzie też minister chyba ta, co tam była Dzień dobry Państwu.
Bardzo proszę.
Chciałem serdecznie podziękować wszystkim za tak liczne przybycie. Przede wszystkim podziękować władzom wszystkim za pomoc w otwarciu. Kurczę, nie da się gadać przez to. <laughs> Podziękować wszystkim władzom za trud włożony, żebyśmy mogli się tu dzisiaj spotkać. Chciałem też również podziękować całej ekipie Energylandii i wszystkim gościom, którzy bardzo długo czekali na otwarcie parku. I chciałbym też podkreślić jedno, że w tak ciężkim czasie, jaki mamy obecnie, mamy te jakiś duży promyk słońca do tego, żeby coś pozytywnego wszystkim ludziom przekazać. Dziękuję.
Przecięcie wstęgi w dostojnym gronie, przypomnę, właściciele Energylandii, pani minister, pan wojewoda, pani marszałek, pan prezes Polskiej Organizacji Turystycznej. Proszę Państwa, odliczamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Otwieramy! Wielkie brawa. Proszę Państwa, tym samym można zobaczyć otwierające się bramy do Energylandii i gości, którzy będą właśnie tutaj pojawiać się na dziedzińcu. Dziękuję dziennikarzom. Tak jak wspomniałem, po godzinie 10 briefing prasowy, a już teraz serdecznie zapraszam na uroczysty opening.
I panowie, chłopcy i dziewczęta, szanowni goście Energylandii, w końcu możemy zaprosić was do wnętrza naszego parku. W końcu, nareszcie możemy rozpocząć ten długo wyczekiwany sezon 2021. Już za chwilę wkroczycie w świat zabawy, uśmiechu i radości. Już za chwilę zobaczycie, co dla was przygotowaliśmy na powitanie, na rozpoczęcie sezonu 2021. Oczywiście w Energylandii.
Kochani, prosimy również, by zostawić trochę miejsca naszym animatorkom, które już teraz specjalnie dla Was w specjalnym paradowym tańcu.
I z nami właściciel Energylandii Marek Goczał. Panie Marku, o Dakar to zapytam jeszcze za moment, ale teraz pytanie, na które zawsze wszyscy tak unikają odpowiedzi. Kiedy w końcu ten Abyssus zostanie odpalony?
Dzień dobry Państwu. Dziękuję za spotkanie. Abyssus zostanie odpalony w najbliższym możliwym terminie.
Mhm.
Teoretycznie Abyssus jest skończony w 99%, cała w ogóle kraina Aqualantis, ale musimy jeszcze chwileczkę poczekać na odbiory, na jakieś tam detale i zaraz zostanie oddany do użytku dla gości.
Mhm. Czyli jest możliwe, że jeszcze w tym sezonie?
Nie no, w tym sezonie na pewno, na początku sezonu, także nasz sezon tak naprawdę zaczyna się w czerwcu i jest szansa, że szybko będzie oddany.
Okej. Że w końcu, tak, dobrze, super. Jak po tym Dakarze, jak wrażenia?
Dakar to jest, tak jak powiedział Rafał Sonik, to jest przeżycie, życie w pigułce, bo to jest w przeciągu 20 dni tak duże natężenie emocji i uczuć, że czegoś takiego to nie przeżyłem w przeciągu ostatnich kilku lat, to co przeżyłem w przeciągu kilkunastu dni, od płaczu, strachu, lęku, po radość i uważam, że jeżeli ktoś będzie raz na Dakarze, to już nie jest w stanie się z tego wyleczyć.
Mhm. Mhm. Czyli ewidentnie znalazł pan to ziarenko piasku w sercu.
No, ja się śmieję, że to nie było ziarenko, tylko od razu łopatą wpadło do serca, <laughs> także...
No dobrze, bardzo się cieszymy, że energylandia w końcu zostaje otwarta. Dużo nowości. Kiedy ci ludzie przyjdą tutaj? Kiedy energylandia się wypełni?
No, ja myślę, że w najbliższych dniach zawsze Energylandia po otwarciu potrzebuje takie 2 tygodnie jakby rozruchowe na to, żeby klienci się dowiedzieli już o tym, nie klienci, tylko goście, żeby się dowiedzieli o tym, że jesteśmy już otwarci, także to działa z pewnym takim opóźnieniem i myślę, że doczekamy się gości uśmiechniętych, wesołych i szczęśliwych.
Tak, także przypominamy Wam, słuchajcie, Energylandia już jest w końcu otwarta, także możecie przybywać całymi rodzinami tutaj. Dziękuję bardzo za rozmowę, panie Marku.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Okay. Znajdujemy się oczywiście w Energylandii, w końcu w Energylandii. Z nami wojewoda małopolski Łukasz Kmita. Panie wojewodo, czy bawił się już tutaj pan na jakichś atrakcjach w Energylandii w Zatorze?
Na tą chwilę jeszcze nie. Kilka lat temu byłem oczywiście i z dumą patrzę, że to jest taki obiekt, który robi w Małopolsce ogromną karierę turystyczną, ale to znaczy, że nie tylko turyści przyjeżdżają w to miejsce i zostawiają tutaj u właścicieli swoje pieniądze, bo to jest też niezwykle ważne, ale na tym zyskują lokalne samorządy, na tym zyskuje Małopolska i można powiedzieć, to jest swoisty fenomen, że właściciele, ja zawsze im gratulowałem tego, potrafili zbudować taki piękny obiekt, obiekt wyjątkowy nie tylko w Polsce, nie tylko w środkowej Europie, ale uważam, że wyjątkowy na skalę europejską, że został zbudowany przez polski kapitał, że są dalsze plany rozwoju, że tak naprawdę Polska, Zator, Małopolska nie może się wstydzić tak wspaniałego obiektu. Co więcej, ten obiekt jest ambasadorem Małopolski. Więc dzisiejsza moja obecność tutaj świadczy przede wszystkim o tym, że także jako przedstawiciel polskiego rządu chcemy wspierać przedsiębiorców, dużych przedsiębiorców, bo jak chwilę temu rozmawiałem z panem prezesem, dzisiaj jest około 700 pracowników tutaj w parku. To pokazuje, że te osoby mają miejsca pracy, mają zapewniony godziwy byt, mają zapewnione perspektywy, no i mogą także myśleć o swoim rozwoju, a więc wraz z tym, że rośnie Energylandia, rośnie także dobrobyt polskich rodzin, rośnie także dobrobyt małopolskich samorządów.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.